Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne skorpiony w czytaniu dla singli na październik 2024 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, czego zodiakalne skorpiony mogą spodziewać się w zbliżającym się miesiącu w uczuciach, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu, może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane skorpiony, ja już nie przedłużając przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie przekaz główny, czyli to, czego możecie się spodziewać, jeżeli chodzi o uczucia, o emocje w zbliżającym się miesiącu październiku. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Może się też pojawić jakaś osobna kwestia, osobna sytuacja, mniej lub bardziej powiązana, połączona z tym, co po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada. Czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej kwestii, do danej sytuacji. Zaczynamy sobie kartą sprawiedliwości. Jest pewna anomalia, moi kochani, zanim zacznę, która nie pierwszy raz już dzisiaj tutaj zachodzi, że w waszym czytaniu, jako że wy jesteście znakiem wodnym, tak, czyli waszą naturalną energią jest energia królowej kielichów, pojawia się królowa buław. I zaraz wam oczywiście będę mówił, o czym to świadczy. W tle jeszcze czwórka buław jako ostatnia energia. W tle trójka buław, karta wieży, karta dziewiątki buław. No to tło się pokazuje tutaj ewidentnie, ale zaraz będziemy oczywiście krok po kroku, wiecie, ja mam taką skłonność, że raz se lubię pogadać, a dwa, lubię spoilerować trochę. O matko. Karta słońca, bardzo pozytywna energia.
A dwa, po prostu też lubię tutaj trochę tu, trochę tam. Chciałbym wam wszystko od razu poopowiadać. Pewnie by to wyszło bez ładu i składu i muszę się pilnować. Dobrze, moje kochane skorpiony, zaczynamy sobie od karty Sprawiedliwości. Następnie Królowa Buław i czwórka denarów. Karta Sprawiedliwości, moi kochani, jest to karta po pierwsze wewnętrznych, bardzo mocnych rozważań. Po drugie natomiast jest to energia też bardzo często związana z załatwieniem jakichś spraw. Nie wiem, czy to... Bardzo często to też może mówić na przykład o tym, że jest potrzeba, nie wiem, uporania się z jakąś przeszłością, załatwienia jakichś jeszcze spraw, rozliczenie się z kimś na przykład, czy też na przykład uregulowań jakichś, nie wiem, związanych z rozwodami, na przykład jeżeli zakończyliście w ostatnim czasie jakiś związek, żeby się uporać też tak formalnie z tą sytuacją, tak? Albo też się z kimś za coś rozliczyć, pozałatwić pewne sprawy, żeby było takie poczucie, że to już jest zamknięte. Obok, moi kochani, natomiast mamy Królową Buław. Królowa Buław jest energią kobiety naturalnie z trygonu ognia, czyli barana, lwa lub strzelca. Natomiast dlaczego powiedziałem, że jest pewna anomalia związana z tym, że bardzo często wy się pokazujecie w Królowej Buław? Bo skorpion, moi kochani, i to już wcześniej też pewnie mówiłem, jest takim znakiem, który z jednej strony jest w rodzinie wodnej razem z rakami i z rybami, tak? Czyli znaków emocjonalnych, wrażliwych, troskliwych, dla których świat wewnętrzny jest bardzo ważny, tak? To, co się dzieje wewnątrz, pewne wartości, emocje, uczucia, to, jakie znaki wodne są, tak? Jak traktują innych. Ale z drugiej strony skorpiony są też takim znakiem, które bardzo często mają w sobie bardzo dużo takiego ognia, tak? Takiego temperamentu, takiej siły w działaniu, tak? Więc karty tu też mogą pokazywać, że jeżeli chodzi o ten miesiąc, wy możecie być tacy pełni takiej energiczności działania, tak? Karty też mogą pokazywać, że możecie w tym miesiącu z jakimś zdecydowaniem zamykać jakieś sprawy związane z przeszłością. Karta obok, ostatnia energia, to czwórka buław. Czwórka buław to jest karta bliskości, a jeszcze jedna rzecz, o której mogą tutaj mówić te karty, ale zaraz będziemy krok po kroku. Karta bliskości, tak, ja to nazywam kartą wesela, ale generalnie jest to karta osób bliskich, przyjaciół, rodziny, osób, na które możemy liczyć. Karty też mogą pokazywać, że w tym miesiącu sprawy związane z waszymi innymi bliskimi, to też oczywiście uczucia, może nie romantyczne, ale karty mogą pokazywać, że tutaj będziecie też rozważali jakieś kwestie, będą tutaj jakieś sprawy też wewnętrznie do was do rozważenia, jakieś kwestie związane z waszymi bliskimi, bądź przyjaciółmi, bądź rodziną. Też karty mogą tutaj pokazywać, jeżeli chodzi o ten miesiąc, Powiem wam tak, dla części z was ta energia, tym bardziej, że wy się tutaj pokazujecie w energii królowej buław, czyli kobiety bardzo takiej z jednej strony tajemniczej, ale z drugiej przyciągającej, pełnej charyzmy, tak, pokazującej też swoje zdanie, też pokazującej siebie jako kobieta, która ma swoje pasje, która ma swoje zdanie także. Karty tutaj mogą pokazywać, że dla części z was to czytanie może oznaczać także jakieś ciekawe spotkanie. Ale ewidentnie widać też jedną rzecz przy okazji tego spotkania. Bardzo mocno możecie ważyć to, jaka ta osoba jest i czy wam ta osoba będzie odpowiadała. Czyli dla części z was może to zwiastować, tutaj pokazywać, też być pewnym zwiastunem na przykład ciekawej randki, na której wy tutaj możecie też pokazywać to, ile macie do zaoferowania. Z jednej strony możecie tutaj pokazywać, tak jak mówię, pewną tajemniczość, a z drugiej też to, jacy jesteście, jeżeli chodzi o to swoje działanie, że jeżeli chodzi o swoje pasje, tak jeżeli chodzi o swoje zainteresowanie, jeżeli chodzi o swoją pracę, to jesteście osobami zdeterminowanymi też. Pokazywać tak jakby ten też swój temperament, jeżeli chodzi o działanie, tak? Natomiast karty też mogą właśnie tutaj pokazywać, ostatnia energia może mówić o tym, że podczas tego na przykład spotkania, do którego może w tym miesiącu właśnie dojść, do jakiejś randki, wy będziecie bardzo mocno sobie układać w głowie za i przeciw, tak? Bo tak jak mówię, to też jest bardzo często weryfikacja dobre, niedobre, tak? Sprawdza się, nie sprawdza się. Pasuje, nie pasuje. Stąd karty mogą pokazywać, że okej, fajne spotkanie w tym miesiącu, okej, ale to nie będzie tak, że wy będziecie gdzieś tam, wiecie, stricte tak w romantycznym nastawieniu, tak? Może być tak, że gdzieś tam z tyłu głowy będziecie po prostu sobie weryfikować pewne rzeczy. Zresztą, moi kochani, no umówmy się, Skorpion to jest znak zawsze ciekawy, wnikliwy, dążący do prawdy. Też gdybym miał powiedzieć, jeżeli chodzi o znaki zodiaku, właśnie skorpiony i lwy, akurat trochę nie wasza rodzina, ale też królowa buław by tutaj pasowała. To są takie dwa znaki, które ja zawsze się śmieję, że tym bardziej, że macie jeszcze w tle dziewiątkę buław. To są takie dwa znaki, które bardzo mocno potrafią dążyć do prawdy, tak? Nadają się na detektywów, <laughs> tak? Więc tutaj trochę pół żartem, pół serio oczywiście sobie tutaj z wami, do was pewne rzeczy, które tutaj pokazują karty, wam tutaj mówię, przytaczam. Natomiast karty tutaj mogą właśnie pokazywać sytuację, w której gdzieś tam miłe spotkanie, randka, może też być taką okazją do tego, żeby pewne rzeczy sobie weryfikować. I tak jak mówię, dużo też w tym miesiącu, ogólnie jeżeli chodzi o wasze nastawienie do randkowania, do poznania nowej osoby, czy też do konkretnej osoby, z którą możecie się w tym miesiącu spotkać, widać bardzo dużo pasji w was. I to też jest takie fajne nastawienie, tym bardziej, że rada też jest troszeczkę w tym kierunku, ale zaraz będziemy oczywiście sobie mówić, o czym mówi karta Słońca jako rada. W tle, moi kochani, dziewiątka buław, karta wieży, Trójka buław. Karty tutaj mogą pokazywać sytuację, w której może od początku. Dziewiątka buław jest to karta obserwatora. Jest to też mi się w pewien sposób kojarzy z detektywem, bo bardzo często właśnie to jest energia dążenia do pewnej prawdy, próba zrozumienia jakiejś sytuacji, dojścia do większej ilości informacji, tak? Zrozumienia także bardzo często drugiej strony. Też bardzo często ja to przy tej karcie mówię, że jest to karta zmiany punktu siedzenia po to, żeby zmienić punkt widzenia, po to, żeby zobaczyć coś w innych barwach, tak? W innym świetle, żeby zrozumieć sytuację, żeby właśnie dojść do pewnej prawdy. Natomiast obok mamy kartę wieży. Karta wieży jest to karta nagłych informacji, nagłych wydarzeń, które zmieniają nasz pogląd na daną kwestię, tak? Może też w jakiś sposób coś burzą, coś niszczą. Te dwie karty w połączeniu mogą mówić o tym, że jeżeli chodzi o waszą poprzednią relację, ja wam powiem tak. Tym bardziej, że jest jeszcze trójka buław. Trójka buław to jest nadzieja na przyszłość. Patrzenie, czekanie na lepszy moment, na statki obfitości. Karty tutaj mogą pokazywać sytuację, w której zazwyczaj zresztą, tak jak mówię, skorpion ma są pewne stereotypy na temat skorpiona, ale prawda jest taka, że skorpion bardzo często, zanim z czegoś zrezygnuje, zanim się wkurzy, tak, zanim straci cierpliwość, to potrafi być naprawdę wyrozumiały. Naprawdę potrafi dużo z siebie dać, mieć bardzo dużo cierpliwości, szczególnie jeżeli na kimś skorpionowi zależy. Karty tutaj pokazują sytuację w waszej przeszłości, która też może wpływać na was obecnie i na waszą weryfikację, tak? Potencjalnego partnera. Sytuację, w której wy patrzyliście, bardzo prawdopodobne, że jeśli chodzi właśnie o tę waszą poprzednią relację, wasz związek, bardzo długo na coś, na to, że ta relacja w pewien sposób, tak jak ta wieża, tak? To niby z jednej strony to bardzo często mówi o konkretnym momencie, ale karty też pokazują, tak, że mogliście patrzeć na to, jak ta relacja się niszczy, jak pojawiają się kolejne wyrwy w tej wieży, tak? Kolejne cegiełki gdzieś tam wypadają, tak? Tym bardziej, że jest obok dziewiątka buław, czyli karta obserwowania, tak? Karty też mogą mówić o tym, że jeżeli byliście na przykład w trudnej relacji, próbowaliście bardzo długo zrozumieć partnera. Dlaczego on się tak zachowuje? Dlaczego jest może jakiś pewien dystans? Dlaczego traktuje was w taki, a nie inny sposób? Karta wieży natomiast mówi właśnie w połączeniu tych dwóch kart, bo karta wieży z jednej strony mówi o nagłym wydarzeniu. Karty też mogą wskazywać na to, że patrzyliście długo na to, że jakaś relacja się psuje, tak, próbując dawać szansę. Bardzo też prawdopodobne, jako że ostatnio jest trójka buław, że długo czekaliście na czyjąś zmianę, na to, że ktoś się zacznie starać, że zmieni nastawienie, że wydarzy się coś, co będzie taką, nazwijmy to siłą, która zmieni pewien trend w cudzysłowie, jeżeli chodzi o to, co się w tej relacji dzieje. Też karty mogą pokazywać, że dawaliście komuś więcej niż jedną szansę. Natomiast Tutaj, tym bardziej, że tak jak mówię, skorpiony, jednak tego, że jesteście w trygonie wody, nie oszukacie. Tak jak ryby, tak jak raki, skorpiony potrafią kochać naprawdę bardzo mocno. Bardzo wiele z siebie dać, bardzo wiele poświęcić, bardzo mocno się o kogoś troszczyć. Czasem wytrzymywać pewne sytuacje, przy których trzeba by było zrezygnować. Dać sobie spokój, powiedzieć dość tego, tak? Ale miłość, jeżeli chodzi o trygon wody, to jest taka siła, która potrafi bardzo mocno uskrzydlać albo też bardzo długo trzymać w relacjach trudnych, tak? Z nadzieją na przyszłość. Natomiast karty też tutaj mogą właśnie pokazywać sytuację, w której gdzieś tam dochodziliście bardzo długo, jeżeli chodzi o pewne wnioski. Też karty mogą pokazywać, że wydarzyło się coś, przy czym mogliście tutaj stracić cierpliwość, tak? Gdzieś tam wieża w końcu runęła. Karty też mogą pokazywać najprawdopodobniej, że wy już w dużym stopniu uporaliście się z przeszłością, bo gdybyśmy na przykład kartę ostatnią dali jako następny etap, karty też mogą pokazywać, że wy gdzieś mimo wszystko, ale to też jest gdzieś tam, tak jak mówię, silne połączenie pomiędzy wami, rakami i rybami, bo znaki wodne mają coś takiego. Bardzo długo o coś walczą, bardzo długo się starają, starają się coś odbudowywać, tak, dawać szansę. W pewnym momencie oczywiście, jeżeli relacja nie idzie tak, jak powinna, no coś się kończy, ale mimo wszystko to są trzy znaki, które nigdy nie przestają wierzyć w miłość, dążyć do tej miłości i bardzo często jest też tak, że potrzebują kochać, ale w międzyczasie muszą też bardzo często doświadczone, na podstawie swoich doświadczeń dotrzeć oczywiście do tej lekcji, że najpierw trzeba kochać siebie, ale mimo wszystko zawsze dążą do tego także, żeby ta miłość do drugiej osoby w ich życiu była. Oczywiście też, żeby była odwzajemniona, tak? Ale tak jak mówię, karty tutaj mogą pokazywać sytuację, w której wy już w pewnym stopniu, w pewien sposób już się podnieśliście po tej poprzednich wydarzeniach, po tej stracie, tak? Po tym, co się wydarzyło, też, że dużo z siebie daliście i na wiele, tak naprawdę patrząc na całość tego czytania, karty mogą pokazywać, że na wiele rzeczy w przeszłości, w przyszłej relacji się zgodziliście. Bardzo prawdopodobne, że z perspektywy czasu też patrzycie na to na zasadzie nie powinienem tego zaakceptować. W tym momencie powinienem już przestać, tak, przerwać tą relację. Nie powinno być tyle szans. Ale moi kochani, moje kochane skorpiony, wy to zrozumiecie. Miłość rządzi się swoimi prawami i one nie zawsze są logiczne. Czasem miłość zwycięża logiczność, tak, pewną prawdę.
I pozostaje tylko wiara, nadzieja w to, że jutro będzie lepsze. I karty mogą pokazywać, że wy też macie za sobą coś takiego. Dlatego też karty mogą pokazywać, że w tym miesiącu może być właśnie okazja do jakiejś randki, spotkania miłego. I najprawdopodobniej dobrze będziecie się czuli, bo też czwórka buław to jest karta tego, że czuję się z kimś swobodnie, dobrze, tak? Mamy wspólne tematy, cieszymy się swoją obecnością, ale mam wrażenie też, ja mówię, też już o tym myślę, że nieraz mówiłem, Skorpion jest znakiem niemściwym, ale pamiętliwym. Takim, który pamięta swoje wcześniejsze błędy, zwraca uwagę na przykład na pewne cechy u partnera, które są tożsame, które przypominają na przykład o kimś z przeszłości i tutaj nie da się tego uniknąć, tak? Skorpion to jest znak, który uczy się na swoich błędach. Bardzo często kocha za mocno, tak? W relacji daje z siebie zbyt wiele. Też karty mogą pokazywać, że wierzy w coś zbyt długo, natomiast w pewnym momencie Skorpion dochodzi do pewnej prawdy i on tę prawdę w sobie pielęgnuje. Tę pamięć, tak? O tym wszystkim, co się stało. Zazwyczaj skorpiony, no chyba że ktoś naprawdę już by, nie wiem, co by tam musiał zrobić, nie szukają zemsty, tak? Co najwyżej wierzą w karmę, no <laughs> mówmy się. Tak, jak już nie mamy, nie jesteśmy złymi ludźmi, nie chcemy nikomu psuć życia, tak? Nie wiem, mścić się i tak dalej, bo chcemy mieć takie poczucie, że żyjemy ze sobą w zgodzie, że jesteśmy dobrymi ludźmi, no to co najwyżej po prostu wierzymy w karmę, tak? I karty też mogą pokazywać, że gdzieś tam o Skorpionie są pewne opinie, ale generalnie wiadomo, wiele rzeczy gdzieś tam na wyrost, tak? Natomiast, tak jak mówię, karty tutaj pokazują, że mimo wszystko wasza pamięć, ona przy poznawaniu nowej osoby nie da, będzie też niosła za sobą potrzebę pewnej analizy, tak to nazwijmy. Nie da wam spokoju, nie? Więc karty tutaj pokazują, że jeżeli chodzi, moi kochani, o miesiąc październik, potencjalnie możliwość fajnej randki, naprawdę tutaj karty pokazują właśnie w tej czwórce była fajne samopoczucie z drugą osobą. Też może tutaj karty mogą pokazywać takie fajne, zbieżne energie, tak? Że czujemy się dobrze w swoim towarzystwie. Nawet jeżeli byłaby to pierwsza randka, czasem jest tak dla osób, które gdzieś tam, tak jak mówię, randkowały, czasem jest tak, że przy pierwszej randce czujemy się z kimś już swobodnie, jakbyśmy kogoś znali na przykład dłuższy czas. A czasem jest tak przy pierwszej randce, że tematów w ogóle nie ma, nie? Że jest jakaś taka, nawet jeżeli kogoś gdzieś tam na przykład wcześniej poznaliśmy, pisaliśmy w wirtualnej rzeczywistości, czasem jest tak, że po prostu te energie na żywo są niespójne. Że nie ma czegoś takiego fajnego połączenia, takiej swobody między ludźmi, tak? Natomiast tutaj karty mogą pokazywać, że jeżeli chodzi o fajne połączenie, gdzieś tam dobre samopoczucie ze sobą razem, ono będzie. Natomiast, tak jak mówię, karta sprawiedliwości mówi o tym, że będziecie starali się zachować też pewien rozsądek, pewny trzeźwy osąd sytuacji i weryfikować pewne rzeczy. Kolejna rzecz, tak jak już wcześniej powiedziałem, Karty mogą pokazywać, że może być tak, że będziecie się też mocno skupiać, jeżeli chodzi o uczucia, emocje. Będziecie potrzebowali albo się zastanowić, albo wyważyć jakąś sytuację związaną z kimś z waszych bliskich. Karty też mogą pokazywać, że może być tutaj potrzeba pomocy komuś z waszych osób najbliższych, bo w tej czwórce była, no nie ukrywajmy też, skorpiony bardzo często są, one nie pamiętają tylko złych rzeczy, one pamiętają bardzo mocno też dobre rzeczy, stąd też potrafią być świetnymi przyjaciółmi. I też są takim znakiem, na którym można polegać. Stąd też karty mogą pokazywać. Też ja bym się nie zdziwił, gdyby, bo karta sprawiedliwości to jest potrzeba wyważenia, dojścia do pewnych wniosków. Stąd karty mogłyby na przykład pokazywać też sytuację, że ktoś w ważnym dla siebie temacie życiowym może w tym miesiącu chcieć was się poradzić, że gdzieś tam możecie też być taką osobą, która pomoże wskazać komuś dobre rozwiązanie, jakieś dobre wyjście. Bo to jest, tak jak mówię, karta bardzo często osób bliskich. Także nie zdziwcie się, moi kochani, tak na marginesie, poza takimi może sprawami stricte romantyczno-relacyjnymi, gdyby w tym miesiącu przyszła do was przyjaciółka, poradę, siostra, mama, tak, ktoś z waszych bliskich. I to może być też dla was trudne, jeżeli chodzi o udzielenie tej osoby rady. Też ja bym się nie zdziwił, gdybyście tutaj próbowali jakoś tak zrobić tak, żeby komuś coś poradzić, ale de facto podkreślić, że na koniec końców ta osoba musi podjąć decyzję sama, tak? Czyli że to jest jej życie, tak? Że to są jej wybory i że wy możecie bardziej na przykład, jeżeli będą, szczególnie, że tutaj mogą być do wyboru dwa wyjścia, gdzieś tam będziecie próbowali to wyważyć co lepsze i dobrze tej osobie poradzić, ale jednak zachowując też pewien dystans do tej całej sytuacji na zasadzie, okej, ja bym zrobił tak, zrobiłabym tak, ale to twoje życie i koniec końców, no ty musisz czuć, że to jest dobra decyzja. Dla części z was też, tak jak wcześniej już powiedziałem, ja bym się też nie zdziwił, bo to jest siła przybicia. Jeżeli chodzi o królową buław, to ona ma siłę przybicia w działaniu. Ona jest taka też bardzo konkretna, bardzo też zdeterminowana. Karty też mogą pokazywać, że w tym miesiącu może być jakaś sprawa do załatwienia, nie wiem, uporanie się albo rozliczenie się z kimś z waszej przeszłości. I to też może być coś, co da wam też taką możliwość, żeby wreszcie jakąś sprawę zamknąć i mieć spokój w tej kwestii. Jako rada, moi kochani, bo tak naprawdę to już nam tylko zostało, karta Słońca. Karta Słońca to jest karta jasności sytuacji, więc karty pokazują tak, jeżeli będziecie komuś radzić, to dopytajcie o wszystkie szczegóły, zanim komuś cokolwiek poradzicie. To taka rada w kontekście właśnie tego, że będziecie tutaj kogoś może wspierać w jakiejś decyzji. Ta karta też, moi kochani, mówi o tym, żeby patrzeć optymistycznie na swoje życie, na to, co się w nim dzieje.
I moi kochani, tutaj w kontekście nowej znajomości, jeżeli będziecie czuli z kimś fajną energię, oczywiście zawsze warto zachować pewną ostrożność, warto zawsze, ja też uważam, że zawsze, jeżeli poznajemy kogoś nowego, warto zweryfikować pewną rzecz, czyli jak ktoś sobie radzi z naszym słowem nie, z naszym dystansem, z naszym postawieniem komuś granicy, tak? Bo to potem też warto to zweryfikować, tak? Też pewną elastyczność czyjąś. Natomiast karty tutaj mogą właśnie pokazywać, że jeżeli chcecie faktycznie coś zbudować, tak? Jeżeli chcecie się otworzyć na tą drugą osobę, to też musicie mieć pewne nastawienie na zasadzie, ok, macie swoją przeszłość, macie swoje przejścia, macie za sobą pewien etap, etapy, które do waszego życia wprowadziły pewien smutek. W tym momencie na przykład pewne problemy związane z tym, że postrzegacie na przykład uczucia, emocje jako coś, co może sprawić ból, tak? Albo problemy z zaufaniem. Bo to też karty mogą tutaj mówić o tym, że też jest wasze dążenie do prawdy. I jeszcze jedna rzecz. Na pewno jeżeli kogoś nowego tutaj poznajecie w październiku, dowiedzcie się jak najwięcej o tej osobie. Gdzieś może nie w taki sposób wścibski, tylko w karcie czwórki buław wplatajcie ważne pytanie, na przykład między żarty. No ja wiem, że to tak trochę dziwnie brzmi, ale żeby druga osoba nie czuła się osaczona, nie czuła się, wiecie, jak na egzaminie, nie? Tylko na zasadzie tak z ciekawości albo, wiecie, pomiędzy żarty, gdzieś, żeby pilnować cały czas, żeby była dobra atmosfera, żeby to nie było na zasadzie <laughs> przychodzicie do kogoś, wiecie czego oczekujecie, przychodzicie tak jakby do kogoś z kwestionariuszem ankiety, tak? I gdzieś krok po kroku wiek, wykształcenie, rodzina, nie wiem, kontakty z byłymi partnerami, <laughs> partnerkami, żeby ktoś nie czuł, wiecie, że czuje się jak na egzaminie, że coś powie źle, to nie zda. Oczywiście warto pewne rzeczy tutaj sobie weryfikować, badać. Ja w ogóle tego nie neguję, zresztą moje kochane skorpiony, no jesteście kochane, moje skorpiony bardzo dociekliwe i nie ma w tym niczego złego. Natomiast tutaj karty właśnie mogą pokazywać sytuację, w której, żeby podchodzić oczywiście z pewnym dystansem też do pewnych rzeczy, jeżeli dążyć do pewnej prawdy, bo jest w tym też karta słońca, ale wszystko tak jakby w odpowiedniej atmosferze, gdzieś tam z dozą humoru, wtedy też inaczej do pewnych kwestii się podchodzi. Zresztą zazwyczaj skorpiony to są takie pogodne znaki, tak? Gdzieś tam z jednej strony konkretne, ale też pogodne. Takie sympatyczne i też, tak jak mówię, jeżeli chodzi o tą pamięć, pamiętają, ale nie tylko złe, moi kochani, ale także bardzo dobre rzeczy. I też, moi kochani, jeżeli to spotkanie, ta randka może być fajna, to też będziecie przecież o tym pamiętać, tak? Też gdzieś tam będziecie pewne rzeczy sobie weryfikować, ale też atmosfera, zresztą zazwyczaj dla skorpionów, to jak ktoś je traktuje od początku, tak jaka jest atmosfera, czy się z kimś dobrze czują, będzie miało bardzo mocne znaczenie, dlatego że to jest znak wodny, tak? Bardzo mocno odczuwający pewne rzeczy.
Także moi kochani, jeżeli chodzi o całość tej sytuacji, to na pewno dajcie przestrzeń sobie do tego, żeby tą drugą osobę poznać, też mieć pozytywne nastawienie, no i oczywiście dążyć do pewnej prawdy, ale gdzieś, tak jak mówię, z pewną dozą też humoru, gdzieś tam, tak żeby druga osoba też, mówię, nie czuła się przy tym w jakiś sposób osaczona. Natomiast, tak jak mówię, też rozumiem, dlaczego tak jest, dlaczego tutaj dążenie do pewnej prawdy i weryfikacja czyjejś sytuacji jest oczywiście rozsądnym też rozwiązaniem. Natomiast, tak jak mówię, bardzo mocno to też może się opierać na to, że wy macie świadomość tego, co się dzieje z wami, jak zaczynacie coś do kogoś czuć. Jak się to później rozwija. Jak wam zależy. Jak wy potraficie o kogoś walczyć, tak? Jak potraficie przetrzymywać sytuacje, które są trudne. Czasem dawać szanse, których może nawet dać nie powinniście. Stąd karty mogą pokazywać tą waszą ostrożność i takie wyważenie, tak to nazwijmy w tej karcie sprawiedliwości. Natomiast, tak jak mówię, też oczywiście podejście w karcie Słońca, ta karta mówi o tym, że podejście jest ważne, tak? Z takim raczej optymizmem, no bo wiadomo, jeżeli nastawimy się, idziemy, przypuśćmy, na spotkanie po to, żeby na przykład kogoś poznać i mamy takie nastawienie, nic z tego nie będzie, no to też może mieć wpływ na to, jak będziemy z kimś rozmawiać, tak? Jak ktoś będzie nas odbierał. Ale moi kochani, no ten skorpion, moje kochane skorpiony, no ten miesiąc właściwie tutaj się pokazuje jako coś pozytywnego, gdzie będziecie oczywiście skupieni. Z jednej strony karty mogą właśnie pokazywać jakieś fajne spotkanie, natomiast z drugiej strony też karty mogą pokazywać, że będzie właśnie potrzeba tego, żebyście też komuś pomogli, może troszeczkę się kimś zaopiekowali w tym miesiącu, żebyście pomogli komuś też prowadzić swoje życie dalej, tak? Tym bardziej, jeżeli właśnie, tak jak mówię, jest to osoba bliska, która też ma świadomość tego, że zresztą skorpiony zazwyczaj są dość szczere, że od was usłyszy swoje zdanie i też będziecie właśnie wsparciem dla tej osoby, żeby pewne kwestie sobie po prostu poukładać. Moje kochane skorpiony, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono tobie pomoże, jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo, pozdrawiam. MarchMan Tarot.